Gra, ja już ją Wam pokazywałam w zeszłym roku na naszym wyjeździe. Dwie książeczki. Wzięłam e, tą, bo e, Laura ją lubi, i tą, bo jeszcze jej nie czytała. Z tej serii o pieskach. Witajcie w środę, jest e, kolejny dzień. Witajcie w środę. Dzisiaj e, się pakujemy i dzisiaj wyjeżdżamy. Tak się złożyło fajnie, że zadzwoniłam do tego pana, czy możemy odebrać wcześniej klucze i się okazało, że powiedział, że możemy sobie odebrać dzień wcześniej klucze.
Mama,
I z- będziemy od samego rana zwiedzać.
czy będziemy taką?
Tak, właśnie chcę pokazać, jak pakuję dziewczyny i zacznę od Laury. Eee, wyjeżdżamy na cztery dni, więc ym, tak. No tutaj jest bielizna. Na wszelki wypadek rajstopy. Prawdopodobnie się nie przydadzą, ale wezmę. Jedna podkoszulka.
Mama, teraz będziemy odjeżdżać.
Pakuję nas teraz.
Kiedy, kiedy,
Wieczorkiem. E, piżamka.
kiedy?
E, na wszelki wypadek, chociaż pogoda zapowiada się ciepło, ale może być burza, więc może być czasem jakiś taki deszcz. E, więc zabieram awaryjnie tylko jedne spodenki i jedną sukienkę. Mm, może się to przyda, może nie. Głównie zabieram tak cztery dni, więc cztery, e, cztery pary spodni, sześć koszulek, em, bo to się bardziej brudzi, e, dwie ciepłe bluzy, jedną cieńszą bluzę, kurtkę i polarek. Także myślę, że z tego można stworzyć różne, no, ubrania na różną pogodę. I do tego zabieramy jeszcze kalosze i jedne adidasy. Znaczy takie trampeczki, nie wiem co to jest, jakieś takie buty. I, mm, aha, i nie mam peleryny dla niej, ale mm, właśnie nie pomyślałam o tym wcześniej, więc najwyżej po prostu coś się wymyśli. A mam nadzieję, że nie będzie potrzebna. Tak, i to jest Laura, a zaraz Wam pokażę Glorię. Dla Glorii biorę tyle ciuchów, czyli tak, cztery takie onesie, onsi, yy, no takie, yy, cztery z długim rękawkiem, takie bodziaczki, jedne skarpety, jak już by było tragicznie zimno, yy, spodnie, spodnie, dwa sweterki, jeden taki polarek i drugi sweterek, a z krótkim rękawkiem tylko dwie rzeczy i tutaj mam jakiegoś bodziaczka i taką sukienkę, yy, która ma w środku bodziaczka. Yy, I oczywiście kocyk do tego. No, jej raczej zimno nie będzie. I jeszcze tutaj takie y, pieluszki muślinowe i jakie to jest, y, flanelowe. Takie otulacze. Do tego się Bobas lubi przytulać. I można też tym przykryć dziecko. No, są takie milusie, mięciusie. Jak chodzi o mnie, to tak, biorę trzy takie sukienki. One są raczej dłuższe. Ta jest trochę krótsza.
Nie wiem, czy będzie pogoda na sukienki, ale mam też spodnie, dwie koszulki, e, ciepły sweter i też katana. I to są dwie rzeczy z długim rękawem. I biorę jedną koszulę, jakby mi się zachciało. I biorę steamer. Jest cudowny, pokażę Wam go może później jeszcze. Tutaj mam jeszcze naszykowane z myślą o Laurze. Gra, ja już ją Wam pokazywałam w zeszłym roku na naszym wyjeździe. Dwie książeczki. Wzięłam e, tą, bo Laura ją lubi, i tą, bo jeszcze jej nie czytała. Z tej serii o pieskach. I tą zabawkę, to Wam też pokażę. Mm, to jest taka zabawka, z którą się gada i ona i zgaduje, yy, zgaduje przedmiot, który wybraliście. Może ją znacie, ale jest fajna. Tutaj mam kilka swoich mm, statywów. Tu mam taką kosmetyczkę. W ogóle mam tu kosmetyczki, to Wam zaraz pokażę. W tej kosmetyczce mam swoją ładowarkę, kredki, strugawkę tutaj też mam do kredek. Mam jakieś zagadki, z, z których po prostu nie za często korzystamy, więc y, nie są takie oklepane jeszcze. Klej i nożyczki gdzieś tam są, strugaczka i nożyczki, bo to się nam przydaje, jak będzie się na przykład jej nudzić. To coś stąd jej dam i tam też zabrałam te karty, które Wam ostatnio pokazywałam. I tak jak chodzi o kosme- kosmetyki, to zawsze mam, ja zawsze mam je w kosmetyczce. To jest moja kosmetyczka <laughs> jeszcze z Void Medica, teraz to już się nawet inaczej nazywa i tutaj mam nawet pewnie jakiś bałagan i coś niepotrzebnego, ale to biorę wszystko. A tutaj mam kosmetyczkę, którą pakowałam przed chwilą. O, i tu mam tak. Tu są jakieś higieniczne rzeczy, to nieważne. Yy, ale mam tak, yy, odżywkę w piance. Tutaj mam jakiś krem przeciwsłoneczny, być może się przyda, być może nie, ale to z myślą o dzieciach. Tutaj szczotka do włosów, maszynka jednorazowa, mały antyperspirant, żel do włosów, maść na trądzik, jakby co. Bo jak mi coś wychodzi, to delikatnie punktowo tym posmaruję i praktycznie po sprawie. Rajstopy w sprayu, miniaturka szamponu, miniaturka oliwki, też już była ze mną na wakacjach. E, pasty do zębów dla mnie i znaczy dla nas i dla Laury. Perfumy, o właśnie te perfumy miałam Wam kiedyś pokazać. E, L'Interdit, mm, Givenchy, bardzo piękny zapach. I jest też, to jest woda perfumowana, ale jest też woda toaletowa i one się trochę różnią i oba są bardzo ładne. Także tą toaletową też bym chętnie przygarnęła. Mm.
To serum, które kończę, bardziej mi leżało to z mleczkiem pszczelim, ale no tutaj mi jeszcze została połowa, może trochę mniej. Pod oczy teraz używam tego Clochee i Resibo na buźkę i do tego jeszcze wzięłam kilka próbek. To są do kąpieli i do smarowania dzieci. Huggy Baby do kąpieli i coś tam do smarowania. I jeszcze szczoteczki do zębów muszę wrzucić. No słuchajcie, bo jeszcze mi uciekło. <laughs> Tutaj w tym pudełku wożę żel do demakijażu, a właściwie nie żel, tylko ten płyn. Z, o Jezu, zapomniałam. Ten niebieski taki płyn micelarny. No nie wiem, po-, pokazywałam go już nieraz w denku, a tutaj w tym pudełeczku mam odżywkę do włosów wrzuconą. Nie otwieram, bo jest pełno. No i to już chyba wszystko, co tam na dnie się kryło. Dobra, do naszej apteczki małej zabieram Asept, <clears throat> magiczny proszek do yy, posypywania otarć i różnych takich, jak się dziecko przewróci, plasterki, bez tego ani rusz. Może nawet powinnam wziąć jeszcze kilka. Yy, witamina D, Espumisan jakby co, to yy, po prostu tabletki przeciwbólowe i moje witaminy. No powiem Wam, że spakowałam, jesteśmy gotowi. Już Dawid zaniósł, przybieramy wszystko do samochodu, a Laura zdrapuje zdrapkę na koniec. Widzimy się w Krynicy, a ja Wam pokażę, co Laura zdrapała. Wygrałaś coś? Pokaż. Trzeba przeczytać, co tam jest napisane. Okej. Nie, nie ruszaj, bo nie mogę wyostrzyć. No, nie ruszaj. Rabat pięć złotych. Heineken cztery razy puszka, czyli co?
Puszka wygrał.
Tata jakieś piwo chyba wygrał. A miało być osiem milionów. Hmm.